Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Jak widzicie, my witamy się ze spaceru. Idziemy właśnie do przychodni odebrać receptę i idziemy do Action, które jest obok, kupić piłkę.
Jeszcze do tego
Miki, <laughs> Filip tutaj podpowiada.
serki i cukierki.
I coś tam jeszcze idziemy kupić, bo jest bardzo ładna pogoda dzisiaj, więc jedziemy w to miejsce, w to miejsce co w niedzielę, zrobić sobie dzisiaj ognisko. O, auta jadą, więc ciekawe, czy mnie słychać. Także zabieramy was ze sobą. My dzisiaj korzystamy z ładnej pogody. Tak, Filip?
Tak.
A czemu nie jesteś w przedszkolu?
O babkasy włosy.
Tak. Jak widzicie, my już w samochodzie. Wcześniej wam nic nie nagraliśmy, bo okazało się, że rozładowała mi się bateria. Nie wiem, jak to możliwe, bo brałam naładowaną. W każdym razie się rozładowała, więc no niestety nic nie nagraliśmy. Jednak w sumie kupiliśmy tą piłkę, którą mieliśmy kupić. Jeszcze resztki prezentu, bo w sobotę jedziemy na urodziny, więc jeszcze tam dokupiliśmy parę rzeczy. Nie będę tu pokazywać, bo wiem, że ten ktoś mnie ogląda, także nie pokażemy teraz, dopiero w sobotę, co kupiliśmy na prezent. Tak, Filip?
Tak.
A teraz jedziemy gdzie?
Cześć. Abiła.
Na biwak. W ogóle patrzcie, jakie Filip ma oksy. Kupiłeś sobie oksy?
Tak niebieskie, mój, mój ulubionym kolorze.
Nie bi. Mhm.
Ema.
A tu jest Mikołaj, który robi dramkę.
Tam.
Cześć.
Nie.
Nie?
Tam.
Tak, także poczyniliśmy zakupy, kupiliśmy okulary przeciwsłoneczne. Filip sobie wybrał. Najdroższe w całym sklepie, kosztowały cztery złote w Pepco. <laughs> Także budżetowe dziecko oszczędza. Oczywiście żartuję, ale pokazywałam mu jakieś inne w innych sklepach. Nie i koniec, on chce te. Przy kasie nawet nie zwróciłam uwagi na cenę, okazało się, że kosztowały całe cztery złote, także no, teraz zadowolony. W ogóle mieliśmy takie fajne okulary w zeszłym roku z Kietli. Jeden i drugi z chłopaków takie miał, ale Gdzieś się podziały i jedne, i drugie, a one były naprawdę fajne, miały wszystkie tam filtry i kosztowały w ogóle no dużo, chyba jak na okulary dla dziecka, bo ponad sto dwadzieścia złotych. I jeden i drugi miał właśnie te okulary z Kietli i jedne i drugie zostały zgubione, a tutaj jak zgubi, to przynajmniej nie będzie szkoda, także no, także tak jak Filip powiedział, jedziemy teraz na tą taką łączkę, którą pokazywaliśmy Wam ostatnio.
No. I tam będzie nas biła.
I, i tam będzie nasz biwak. Marcin jeszcze poszedł po takie kijki, żeby zrobić tam ognisko, bo tam było miejsce na ognisko. Filip <laughs> jeszcze się wcześniej pytał, czy bierzemy namiot i będziemy tam spać, także ja z tą dwójką to powiem Wam, nie wyobrażam sobie jechać pod namiot, także póki co jedziemy na biwak, tak?
Tak.
Na biwak bez spania, będziemy kiełbaskę robić.
Nie, tu.
I jedzie jeszcze z nami koleżanka Filipka, tak?
Tak.
No, także spotkamy się po drodze i jedziemy już na miejsce docelowe. Co tu się, Mikołaj, dzieje?
Tu.
Pali się?
To.
Patrzcie, jaka konstrukcja. O.
A!
Co to jest? Pali się?
To.
Będziesz jadł kiełbaskę?
To.
Mm.
Walaj. Patrz, co tutaj co jest drugiego.
A tutaj co za randeczka?
Mam, idziemy tam zobaczyć, czy tam są jakieś policjanci.
Za chwilkę pójdziemy, no. Teraz powoli słonko zaczyna zachodzić, więc mamy idealne światło. No i powiem Wam, że fajnie tak pojechać sobie, wychillować trochę głowę. Tutaj praktycznie w ogóle nie ma ludzi. Dzieciaki mogą sobie pobiegać, teraz grzebią się w piasku, ale naprawdę jest bardzo przyjemnie.
Dzień dobry.
Mamo, co to za stacja?
O wow, co to za wieża, Mikołaj? Co ty masz? Co to jest?
Ty, ty. Mamusiu, co to za stacja? Co to za stacja?
Wyjmij to z buźki, Mikołaj. Nie wolno brać klocków do buźki. Taką wieżę zbudowałeś? Super, to jeszcze tory ułóż teraz dookoła, żeby pociąg mógł podjechać. Tu Filip jedzący kolację. Oczywiście pies.
Au!
Cześć, dzień dobry, ja się witam z wami już kolejnego dnia. E, jak widzicie, jest już niestety wieczór, znaczy się nie widzicie, bo w kuchni nie mam okien, e, ale po prostu my od rana jesteśmy na wysokich obrotach. E, rano nagrywaliśmy ten film specjalny, później ja szybko zabrałam chłopaków, pojechałam do szewca, nie wzięłam kamery, bo Marcin, wiecie, tam zgrywał sobie pliki i tak dalej. E, a po prostu nam się spieszyło, bo ten szewc jest <laughs> otwarty od dziesiątej do dwunastej, e, a później ma przerwę, więc e, no po prostu nie, nie wyrobiliśmy się. E, jeszcze w międzyczasie udało mi się skoczyć do galerii, kupić sobie buty, które, no a może później Wam pokażę. E, przyszły mi jeszcze jedne buty, <laughs> które też Wam w sumie mogę, poka- mogę pokazać. E, jest już wieczór, bo jeszcze byli u nas znajomi. E, także ja teraz się ogarniam, zrobiłam tam chłopakom kolację, oni e, oglądają jakiegoś tam starego swojego vloga, co możecie pewnie słyszeć w tle. E, ja teraz zabieram się za pieczenie chleba. E, w międzyczasie jeszcze robię sobie tą pizzę z tortilli. E, no i tak nam jakoś ten dzień dzisiaj poleciał. E, a propos tego chleba, ja co prawda korzystam z przepisu z Lidlomixa na chleb pszenny. Eee, dobra. E, I co ja robię? Tutaj e, wlewacie trzysta dwadzieścia gram wody. Ma to być woda w temperaturze pokojowej. Ja mam akurat przefiltrowaną, ale powiem Wam, czasami wlewam przefiltrowaną, czasami wlewam z kranu i... No trzysta dwadzieścia gram to będzie tak coś około jednej szklanki, może trochę więcej. No nie wiem, ja robię w Lidlomixie, bo, bo po prostu to mi od razu miesza. I tutaj mamy dwadzieścia gram drożdży, ja zawsze daję trzydzieści.
A daję trzydzieści z tego względu, że w przepisie najpierw raz powinno nam to ciasto wyrosnąć, a później dopiero przekładacie do blachy i jeszcze tak jakby drugą godzinę się powinno przeczekać, aby wyrosło, ale ja zawsze robię, <laughs> jak nie mam czasu tyle, i po prostu, wiecie, wrzucam więcej drożdży i po prostu daję, przekładam od razu do blachy i tam mi to wyrasta. Ja to mieszam w Lidlomixie, ale możecie też normalnie wymieszać to, wiecie, sobie jakąś łyżką, widelcem, tylko wtedy ta woda musi być taka troszkę cieplejsza. Wtedy nie lałabym w temperaturze pokojowej, tylko lałabym taką wodę letnią. Jeszcze zanim nie miałam Lidlomixa, jak czasami zdarzało mi się piec chleb, to tak właśnie robiłam. Letnia woda, w niej rozpuszczacie drożdże. Do tego dodajecie teraz pół kilo mąki. Czekajcie, pokażę Wam. Pewnie większość osób wie, ale to ma wyglądać tak. To ma wyglądać po prostu jak takie mleko.
Nie boję się.
Coś mi tu pływa.
Ja jest.
No i dobra, to wszystko sobie razem gnieciecie. To jak już macie, wiecie, ten taki rozczyn z wody i z wody i z drożdży, dosypujecie mąkę i sól. I wtedy wychodzi Wam coś takiego. Żeby to ciasto jakoś tak bardzo nie lepiło się do rąk, możecie to równie dobrze zagnieść rękoma. Ja sobie to przekładam do takiej foremki, to jest taka dłuższa keksówka. To sobie wykładam, e, przykrywam ściereczką, to mi rośnie godzinę. E, nagrzewam piekarnik do dwustu pięćdziesięciu stopni, ale jak wkładam e, chleb, to zniżam do dwustu i to piekę czterdzieści pięć minut i jest idealnie. Także, e, a raz w ogóle zapomniałam przełączyć i piekłam pół godziny w dwustu pięćdziesięciu stopniach i też wyszło, także jak zapomnicie, to po prostu szybciej wyjmijcie. I mi się nie zdarzyło, żeby ten chleb mi nie wyszedł, także powinien Wam wyjść. Dobra, przychodzę z aktualizacją butową. Już sobie wyjęłam, bo oczywiście Miki mi tu latał i zabierał. I pierwsze buty są z Badury. I jest to ten typ buta, który albo się komuś podoba, albo nie. I gdybyście mnie zapytali w zeszłym roku, czy te buty mi się podobają, to na sto procent bym Wam powiedziała, że są paskudne i nie będę w takich butach chodzić. Mianowicie chodzi o taki typ buta, to są niby mokasyny, loafersy, zwał jak zwał. W każdym razie one są tutaj na takiej wysokiej podeszwie. I ja dzisiaj pojechałam po te buty czarne, bo byłam przekonana, że kupię czarne. To jakoś mi się w ogóle nie widziały.
Ja je Wam pokazywałam, te czarne na przebitkach z poprzedniego vloga, ale jak przymierzyłam sobie jedne i drugie, to miałam wrażenie, że w tych ciemnych ta noga wygląda tak mega ciężko i topornie, tym bardziej, że ja mam dużą stopę i no wiecie. Ale wydaje mi się, że to jest spoko but pod tym kątem, że on będzie pasował i do eleganckich stylówek, i do takich na luzie też będzie jak najbardziej ok. Ja lubię jasne buty. Co jest fajne, te buty są skórzane. One też nie są tanie, bo kosztują trzysta pięćdziesiąt złotych, więc no nie wiem, czy jak na buty skórzane to jest dużo, czy nie. Ale mój mąż mi załatwił zniżkę do C C C, więc ja za nie zapłaciłam dwieście czterdzieści, więc no myślę, że jak za skórzane buty, no to to już jest cena naprawdę fajna. No wiecie, no zależy do czego porównywać, no bo idzie kupić buty e, za stówę, a można też kupić buty <laughs> za parę tysięcy, także no jak dla mnie ogólnie trzy i pół stówy za buty to jest dużo, e, ale mam nadzieję, że po prostu pochodzę w nich e, dłużej niż jeden sezon. I drugie buty zamówiłam na Born to Be. I jeszcze niedawno Wam mówiłam przy tych czarnych trampkach, które finalnie odesłałam, bo się okazało jakieś takie dziwne, za małe. Nie wiem. Przemilczmy w ogóle ten temat, że na początku mi się wydawały dobre, a później jakoś mnie stopa w nich bolała. No i ja je odesłałam. Stwierdziłam, że nie kupuję białych trampek, bo mam konwersy. Ale jakie było <laughs> moje zdziwienie, jak wyjęłam je z szafki, okazało się, że mają dziury na piętach. I powiem Wam, że to są drugie konwersy, które miałam i jedne i drugie wytrzymały mi tylko sezon. No więc jak za trampki za ponad dwie stówy, no to ja oczekuję jednak czegoś większego, czegoś większego, no wiecie, czegoś lepszego. I wiele opinii słyszałam o konwersach i wszystkie były pozytywne, więc nie wiem, czy to ja nie potrafię w nich chodzić, czy o co chodzi, ale mam dużo innych butów i na przykład New Balance'ów nie jestem w stanie zjechać. Miałam już kilka par i wiecie, mimo że one tam były prane w pralce i tak dalej, no to było widać, że ten kolor był trochę wyblaknięty, ale sam but cały czas wyglądał całkiem ok. A tutaj, no nie wiem, jedne były zamawiane z e-obuwie, a drugie były ogólnie ze strony Conversa, więc no raczej tutaj nie ma mowy o podróbkach. No, a jeśli chodzi o te trampki z Borna, zwykły szary karton. E, Nawet łyżkę do butów dali, patrzcie. A te trampki kosztowały w ogóle trzydzieści osiem złotych, bo stwierdziłam, że nie będę wydawać znowu kasy na konwersy, które i tak się rozpadną po sezonie. Te trampki kupiłam za trzydzieści osiem złotych, bo oni mają w ogóle co chwilę na stronie kod rabatowy, więc tam praktycznie zawsze coś jest, więc ich cena regularna to było chyba sześćdziesiąt, z kodem kosztowały trzydzieści osiem i wyglądają jak konwersy, tylko że nie mają znaczka. Oni modelów trampek tam mają po prostu, nie wiem, kilkanaście na pewno i ja się nawet zastanawiałam, czym się różnią jedne od drugich i powiem wam, że nie wiem. Także ja sobie wzięłam takie zwykłe, klasyczne białe trampki. Jak one mi się rozpadną po dwóch miesiącach, po prostu je wywalę i kupię kolejne. I tak mnie wyjdzie to na sezon mniej niż za konwersy, także spoko. E, zobaczymy. Zaraz sobie je przymierzę. Trochę śmierdzą takim Chińczykiem. Ale zobaczmy rozmiar. Jeśli chodzi o to, jak się prezentują na stopie, wygląda to tak. Wiadomo, trzeba włożyć sznurówki. Jeśli chodzi o rozmiar, no to raczej standardowo. Ja mam czterdzieści jeden i wydają się być ok. A jeśli chodzi o te, prezentują się w ten sposób. No nie jest to najzgrabniejszy but na świecie, ale mi się podobają. Chleb sobie wyrasta, ja idę jeść swoją pizzę, także będę się już tutaj z wami żegnać. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Oczywiście zostawcie łapkę w górę. Tutaj zostawiam wam odnośnik do poprzedniego filmu i widzimy się jutro o siódmej trzydzieści. Do zobaczenia. Pa!